Do czego ma być podobna nasza nowa limuzyna? Rolls-Royce, Maybach, Panamera czy B M W? Odpowiedź brzmi tak! Nie wiem, czy taka rozmowa między Chińczykami miała miejsce, ale za to sprawdziłem, że ich nowa ultralimuzyna może sporo namieszać. Auto ma rozstaw osi większy niż w Mercedesie Maybachu klasy S, powstała poprzez joint venture J A C Group i Huawei'a, lecz to dopiero początek ciekawostek. Auto ma silnik jeden pięć turbo, który ładuje baterie, które z kolei pozwalają łącznie na przejechanie nawet tysiąca trzystu kilometrów. Przyspieszenie do setki w wersji Triple Motor o mocy osiemset pięćdziesiąt koni to cztery i trzy sekundy. Ale to o luksus głównie tutaj chodzi. We wnętrzu do dyspozycji trzy ekrany, materiały premium, fotele z funkcją Zero Gravity, czy nawet chłodzone podkładki ładowania indukcyjnego. Technologia oczywiście na najwyższym poziomie, autonomia jazdy HUAWEI klasy L trzy, ładowanie do osiemdziesięciu procent w dziesięć minut, aktywne zawieszenie skanujące drogę czy Crab Walk. W maju ruszyła sprzedaż w Chinach. Tanio nie jest, bo ceny oscylują w granicach koło dwustu tysięcy dolarów, ale mimo to w czterdzieści osiem godzin uzyskano dwa tysiące sto rezerwacji. S K potrzebuje na taki wynik cztery miesiące, siódemka pół roku. Auto ma być głównie dla klientów w Chinach i na Bliskim Wschodzie. Myślisz, że miałoby szansę w Europie? Daj znać w komentarzu.